Wybór praktyk zawodowych to ważna decyzja. Dlaczego warto zrobić pierwszy krok razem z nami? Nasze praktyki realizowane są w marketach w całej Polsce, a każda z nich odbywa się pod okiem pracowników, którzy podzielą się z Tobą cennym doświadczeniem. Praktyki w Kaufland to także szansa, aby zostać u nas na dłużej i rozwijać swoją karierę w sprzedaży.
Uczniowie odbywający praktyki zawodowe w sklepach Kaufland mają możliwość poznania funkcjonowania marketu od środka, a także rozwinięcia takich umiejętności jak praca w zespole, komunikatywność, aktywne słuchanie oraz dokładność. Jako osoba, która sama zaczynała karierę w sprzedaży jako stażysta, wiem, że są to umiejętności, które pozwalają odnieść sukces w handlu.
Na praktykach nauczyłem się naprawdę wiele, poznałem tutaj bardzo ciekawych ludzi. Nauczyłem się też specy- układania na, na półkach, żeby towar był dobrze wyłożony. Ogólnie lu- ludzie, atmosfera w tym sklepie jest naprawdę świetna.
Pracownicy Kauflandu byli bardzo pomocni oraz życzliwi, przez co udało nam się fajnie spędzić czas oraz się czegoś nauczyć.
Bardzo bym polecił praktyki w Kauflandzie. Atmosfera tutaj była bardzo miła. Pracownicy byli naprawdę w porządku. Nauczyłem się tu wielu przydatnych rzeczy, które mogą mi się przydać w przyszłości.